To jest na miarę dwudziestego pierwszego wieku centrum diagnostyczne, niezwykle rzadki obiekt w szpitalach powiatowych podobnego typu u nas jest.
Myślę, że inwestycja bardzo potrzebna, bo w jednym miejscu pacjent będzie mógł być poddany diagnostyce, a jednocześnie to centrum świetnie jest powiązane ze strukturą całego naszego szpitala.
Mamy tutaj dwie pracownie rentgenowskie, mamy pracownię mamograficzną, dwie pracownie U S G, mamy pracownię endoskopową z gastroskopią i z kolonoskopią, mamy punkt poboru krwi.
Cały projekt kosztował siedem milionów czterysta tysięcy złotych, trzy miliony przeznaczył powiat ze swojego budżetu. W tym miejscu chciałem podziękować zarządowi powiatu, którym kieruję, oraz radnym powiatu oświęcimskiego.
W tej kadencji samorządu powiatowego naprawdę to jest trzecia duża inwestycja na terenie szpitala. Nie mówiąc już o Freseniusie i o teraz rozbudowie Centrum Kardiologii Inwazyjnej Caring. Od momentu istnienia samorządu powiatowego w dziewięćdziesiątym ósmym roku nie było takiej kadencji, gdzie by tyle zadziało się w szpitalu powiatowym. To kolejne środki w ramach Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. Dzisiaj podpisywaliśmy umowę na inwestycję, którą powiat oświęcimski planuje w tym roku. Inwestycja przebudowa ciągów komunikacyjnych pod tytułem ulica Wysokie Brzegi i ulica Szpitalna. Będzie to zadanie dwuletnie.
No, gmina Oświęcim w O S P R bierze udział od samego początku. Ten etap to jest budowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Brzezince, czyli budowa przedszkola i rozbudowa szkoły. Myślę, że pierwszego września dzieci będą korzystały z nowego przedszkola, a w przyszłym roku zakończymy remont szkoły.
Możemy zrealizować politykę historyczną, która opowiada o historii z lat wojennych. Chcemy na tym wzgórzu wybudować wieżę widokową dwudziestoczterometrową. Chcemy upamiętnić tą wielką postać tego najodważniejszych z odważnych rotmistrza Pileckiego, który dla ojczyzny, wolności poświęcił swoje życie. To jest współczesny Kmicic sprzed osiemdziesięciu lat.
Za mną stoi naprawdę wysokiej klasy sprzęt mammograficzny.
Jest najnowocześniejszym urządzeniem stosowanym w tego typu diagnostyce.
Lekarz może od razu dokonać biopsji, pobrać wycinek i zdiagnozować.
Mamograf sfinansowany z dość znaczącym wkładem wszystkich gmin powiatu oświęcimskiego.
Rozpoczęliśmy starania o te środki z budżetów gmin jakieś dwa miesiące temu i trzeba przyznać, że w błyskawicznym tempie udało się te pieniądze zorganizować. Na zakup mammografu wszystkie dziewięć samorządów przeznaczyły łącznie kwotę trzystu tysięcy złotych, to jest jedna trzecia kosztu zakupu tego urządzenia.
Cieszymy się, że mogliśmy w tym wziąć udział i że nasze kobiety z naszej gminy będą mogły z tego korzystać.
Tu chciałem bardzo pochwalić inicjatywę i pana dyrektora, pana starosty, zarządu powiatu. Cieszę się właśnie, że coraz częściej to powiat przejmuje inicjatywę i stara się jednoczyć, budować taki wspólny front.
W imieniu wszystkich kobiet naszego powiatu bardzo dziękuję włodarzom naszych gmin i radom gmin i powiatu za to, że podjęły tak fantastyczną decyzję.
Współpraca z organizacjami pozarządowymi to nasze zadanie własne, ale i ogromna przyjemność. Myślę, że każdy z nas widzi duży sens wspierania pomysłów naszych mieszkańców pracujących w organizacjach pozarządowych. Dlaczego? Dlatego, że uruchamia się potężny potencjał marzeń, pasji, talentów. Uruchamia się ogromna radość wśród mieszkańców, którzy mogą w tych działaniach uczestniczyć.
Dotacje powiatu oświęcimskiego dla organizacji pozarządowych to trzy dziedziny. To sport, kultura i rehabilitacja osób niepełnosprawnych. Jeżeli chodzi o kwoty, to w przypadku sportu to są dwadzieścia cztery organizacje, łączna kwota dotacji to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy. W kulturze to jest pięćdziesiąt tysięcy dla trzynastu organizacji na różne formy działalności kulturalnej i w rehabilitacji społecznej osób niepełnosprawnych to jest kwota trzydzieści tysięcy.
Wracamy do normalności, czyli powrót do egzaminów ustnych, no i matura pisemna, troszeczkę w innej formule, troszeczkę z ograniczonymi treściami, ale możemy powiedzieć, że bez obostrzeń, bez stresu, czy ona się odbędzie, czy się nie odbędzie, czyli przygotowania celowe, świadome i pełną parą od samego początku.
No właśnie tu jest duży problem, czy to na pewno jest powrót do normalności, gdyż owszem, można powiedzieć, że jesteśmy u schyłku pandemii koronawirusa, natomiast należy pamiętać, że uczniowie szkół ponadpodstawowych w przypadku liceum to praktycznie połowę swojej drogi edukacyjnej, czyli dwa lata z czterech, spędzili na zdalnym nauczaniu.
Został taki jednak ślad po tym covidzie, po tych zdalnych. Jednak dwa lata zdalnych robią swoje z człowiekiem.
Ta matura różni się dużo od tej, która była i wszystko, wszystko jest nowe. Tak my do końca też nie wiemy, czego się mamy spodziewać, więc zobaczymy.